Że ja już będę.
Już nagrywa się.
Nie dotykaj tego aparatu.
Przecież nie dotykam. Dobra, co dzisiaj gotujemy?
Babeczki.
Jakie?
Szpinakowe.
No to jak myślisz, co dodajemy?
Szpinak.
Szpinak. Dodajesz ze mną?
Tak.
Okej. Szpinak. Do tego dodajemy
Jajko.
jajko. Wymieszaj troszkę. Och! Nie tak ostro. Całkiem ostro ci poszło to mieszanie. Dobra. Jajko, dodajemy twarożek. Proszę, teraz mieszaj, tylko delikatniej. Delikatniej, delikatniej, a ja będę sprzątać. Już gotowe, wymieszane. To będzie bardzo prosty przepis. A lubisz takie babeczki?
Tak.
To ty mieszaj, a ja będę doprawiać. Potrzebny nam jest czosnek.
Mówisz.
Dwa ząbki czosnku. Lubisz ostre?
Nie.
Nie?
Nie.
A jakie lubisz?
Słodkie.
<laughs> Słodkie.
Słodkie danie.
Te babeczki nie będą słodkie.
Ale dlaczego?
Teraz potrzebujemy gałkę muszkatołową. Wiesz, która to jest gałka?
Tak.
Poproszę jedną.
Tak, tylko ja będę ją sitkać.
To nie sitka się, tylko ściera na tarce.
Ja będę ścierać. Dobrze?
Dobra, trochę chili,
Tak, ale ja będę ścierać.
trochę soli.
Ja będę ścierać. Ja będę trochę ścierać.
No i proszę, i gałka muszkatołowa. I będziemy wykładać.
Oj.
No, proszę. Teraz to wymieszamy.
A jak będzie nam jeszcze potrzebne, to ja trochę wrzucę. Dobrze?
Dobrze, ale już wystarczy tej gałki, wiesz? Pachnie? Pachnie.
Łagawkę.
Pachnie?
Tak.
Podoba ci się zapach?
Tak, ale teraz muszę chyba dositkać.
Będziesz jadła babeczki? To nie jest, kochanie, sitko. To jest tarka.
Ale ja będę tarką sitkać.
Tarką się trze.
Ja będę trzeć dalej prze te babeczki.
Ale już wystarczy.
Nie, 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 nie. Już wystarczy.
Ale ja podzielę.
Dobra, i teraz idą nasze babeczki do piekarnika.
Ale najpierw muszę je ochłodzić.
One jeszcze nie są gorące.
Ja ochłodziłam je.
Dobra.
Ja ochłodziłam je.
Gotowe.